Classic Auto w kolaboracji z Audi stworzyło wydanie specjalne. Nie jestem może wielkim fanem tej marki, ale też daleki jestem od stwierdzenia, że do Audi nie mam nic, nawet szacunku. Oczywiście wydanie nie powstałoby, gdyby nie reklamy, ale chapeau bas na przykład dla Franka Ratajczyka, który opowiedział tu kilka bardzo ciekawych historii. Szczegółowo omówiono historię marki, bardzo dobrze dzieląc ją na takie czasookresy, segmenty. Dzięki temu jest to czytelne i nie ukrywam, całkiem ciekawe, nawet jeżeli nie jest się fanem Czterech Pierścieni. Sporo jest wywiadów. Mnie zainteresował chyba najbardziej ten z Kamilem Łabanowiczem, polskim projektantem pracującym w centrum stylistycznym Audi. On opowiada o swoich doświadczeniach z tą marką. Ciekawy wywiad. Niedawno nagrywałem materiał o Passacie B jeden, a tutaj mamy Audi osiemdziesiąt pierwszej generacji, na którym Passat bazował. Jest też historia o pięciu cylindrach, z których Audi tak naprawdę słynie. No i kolejna dekada w historii Audi. Nie mogło zabraknąć Audi Quattro, czyli historii o czteronapędowym samochodzie, który stał się pogromcą odcinków specjalnych. W nomenklaturze Audi kombi zwane jest Avantem, chociaż producent z Ingolstadt próbuje robić z tego filozofię. Tutaj tekst na kanwie cygara. Cieszy mnie, że swoje miejsce na łamach tego numeru znalazło też Audi A osiem D dwa. Na pewno ta aluminiowa konstrukcja na to zasługuje. Zainteresowała mnie też pierwsza generacja T T w Roadsterze. Ja osobiście uważam, że jest to, no może przedostatni ciekawy samochód Audi. Ostatnim jest Audi R S sześć. Trochę zabrakło mi Audi R S cztery, R S sześć, a na pewno R osiem, ale ogólnie bardzo polecam Wam to wydanie i hał, hał, hał. Odszczekuję to, że Classic Auto to tylko zdjęcia. Tu faktycznie jest sporo merytorycznych tekstów.